Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Ochotnicza Straż Pożarna w Sułkowicach to druga po myślenickiej O S P Śródmieście najstarsza tego typu jednostka w powiecie. Wprawdzie sto trzydzieści lat sułkowickim strażakom minęło w ubiegłym roku, jednak oficjalne obchody tego znakomitego jubileuszu zorganizowano dopiero siódmego czerwca. Pożarnicy świętowanie rozpoczęli od tradycyjnego nabożeństwa w kościele parafialnym pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, odprawionego w intencji czterech pokoleń strażaków w Sułkowicach.
Teraz sto trzydzieści lat to jest coś. Więc chcieliście w taki sposób wyjątkowy podkreślić ten dzień, a z kimże i przed kim? Tylko przed Panem, dawcą życia. Bo i z Nim i Jego dzieciom służycie. Może również tą prawdę jakoś chcieliby przemyśleć. I o tą mądrość Jego duchu służenia na co dzień Boga prośmy.
Natomiast na dalszą część uroczystości wszyscy uczestnicy przemaszerowali na plac przy remizie O S P.
No, jednostka nasza została założona w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Zrzeszała wtedy osiemnastu członków.
jedenaście.
No i trwa do dzisiaj, przez te sto trzydzieści, już prawie jeden dzisiaj lat, bo, bo w zeszłym roku było sto trzydzieści, ale samochód był później, przyszedł, no i robimy to akurat w takim okresie majowym, czerwcowym, żeby, żeby to jak dla straży jest te miesiące właśnie przystoi.
Strażacy!
Jednostka nasza rzesza sześćdziesięciu dziewięciu członków, w tym czynnych ponad pięćdziesiąt i dwudziestu z młodzieżowych i pięć honorowych, pięć wspierających.
Jeszcze raz, z jajem. Czołem strażacy! Jeszcze raz. Czołem strażacy! Dobra, okej.
No i sympatycy, cała miejscowość nas wspiera, także cieszymy się z tego i dziękujemy, bo oni to też są i przez kalendarze i przez różne datki nas wspierają.
Dziękuję. Po, me- po meldunku
Za to im serdecznie dziękuję.
będzie pododdziały baczność.
Pododdziały na prawo, patrz! Panie nadbrygadierze, dowódca uroczystości, starszy aspirant Masełko, melduje pododdziały do uroczystego apelu z okazji jubileuszu stutrzydziestolecia i przekazania sprzętu pożarniczego.
Obchody jubileuszu były okazją do poświęcenia nowego wozu bojowego. Dzięki zakupowi tego pojazdu, ochrzczonego imieniem Stanisław, strażacy z Sułkowic dysponują już trzema autami.
Natomiast dowódcy właśnie z tyłu, tak tutaj O S H wskazuje,
Samochód został zakupiony z funduszów Wiązanych, nie?
Tak będziecie stać.
To jest od, od komendanta głównego otrzymaliśmy sto tysięcy, od e, Krajowego Systemu Wojewódzkiego sto pięćdziesiąt tysięcy, sto pięćdziesiąt z Krajowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej sto pięćdziesiąt tysięcy i dostaliśmy z, z Rady Gminy dwieście dwadzieścia tysięcy, od Banku Spółdzielczego pięć tysięcy, pięć tysięcy od starosty i, i Rady Powiatu, na resztę pięćdziesiąt coś parę tysięcy z własnych środków, które żeśmy uzbierali.
W taki sposób będziecie musieli stać, bo będzie dosyć dużo tego. Jeszcze się przesuń.
No i chwyciło to wszystko, że udało się nam kupić ten podobno najpiękniejszy samochód w powiecie teraz.
To jest samochód terenowy, który właśnie tutaj e, spełnia nam rolę przy pożarach traw, bo jest teren trudny, ciężki.
Ja mówię, będą dochodzić poczet flagowy, dojdzie próbka w miejscu, dopóki nie powie stop. Jeżeli będzie stop, potem będzie w lewo zwrot.
Myślę, że ten samochód się tu nadaje do, do tej roboty, którą robi.
Dobra, będzie pododdziały. Chodzi mi o sztandar i, i flagę.
Zbiornik ma dwa i pół tysiąca litrów, szybkie natarcie.
W lewo zwrot.
Myślę, że na pierwsze uderzenie jest samochód, który spełnia wszelakie wymogi.
Pododdziały spocznij.
W funkcjonowaniu Ochotniczej Straży Pożarnej, zarówno tej z Sułkowic, jak i pozostałych jednostek w gminie, istotne jest wsparcie finansowe samorządu.
Są przeznaczone pieniądze z budżetu gminy na zabezpieczenie gotowości bojowej wszystkich jednostek, w szczególności Sułkowic, ponieważ no, jest to miasto, jednostka miejska, która no, najwięcej wyjeżdża, ma najwięcej wyjazdów do różnych zdarzeń, czy pożarów, czy zdarzeń drogowych.
W sobotnie upalne popołudnie medale i odznaczenia odebrali zasłużeni dla jednostki druhowie, a także strażacy, którzy swoją służbą przyczynili się do dobrej kondycji całego ochotniczego pożarnictwa. Nie zabrakło także okolicznościowych upominków dla darczyńców i przyjaciół O S P Sułkowice.
Myślę, że tu jest duża zasługa teraz e, strażaków, tych, którzy startują w zawodach, ponieważ e, wygrali zawody powiatowe, wygrali zawody gminne.
Miejscu stoicie, i od razu wrzucacie, to będzie taka cicha. Obojętnie, który z was powie delikatnie stop. Marsz, wtedy na waszą ruchę należy start miejsce. Czyli jeszcze raz. Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej marsz!
E, za tydzień jedziemy na zawody wojewódzkie do Wadowic. Myślę, że jest jednostka, która spełnia te, te wymogi i, i po prostu coś
I idziecie.
Już drugi raz z rzędu jedziemy na, do, na zawody wojewódzkie.
pokazuje, że się, że się robi w tej jednostce.
Zawsze możemy na nich liczyć jako mieszkańcy, możemy opierać się na ich gotowości, na ich ciągłym stutrzydziestojednoletnim dyżurze w gotowości bojowej i pomocy mieszkańcom gminy. Życzę im, żeby zachowali tą powagę, którą zachowywali do tej pory, tą gotowość bojową. To, że zawsze służy, służyli i będą służyć mieszkańcom, tego im życzę, żeby nigdy im nie zabrakło czasu i poświęcenia dla innych, dla mieszkańców Sułkowic.
Pomoc drugiemu człowiekowi, to, to się przede wszystkim liczy i, i jeżeli się komuś pomoże w nieszczęściu, choć, choć jeden procent, to już się liczy i, i, i to robi się wszystko na chwałę Bożą i, i na, dla nas wszystkich, żebyśmy to dla satysfakcji naszej i dla bliźniemu, jeżeli się pomoże, to uważam, że strażacy to ich trzyma.
Teraz. Tak. Jak będziecie, od razu zapinacie. Jak zapnie, wraca, szybka moją z okazji jubileuszu trzydziestolecia macie Państwo podnieść. Wtedy będzie grał hymn, a wy podnosicie. Obydwoje
Bóg, honor i ojczyzna.